Hello everybody, welcome back to my motherfucking channel, okay? Dziś z racji tego, że jestem e, icon, fashion icon, <laughs> nie no, żartuję oczywiście, przygotowałem dla was film, w którym będziemy oglądać moje stare zdjęcia, moje stare stylówki. Będziemy je oceniać w kategorii hit czy kit. Hit! Darek. Um, będę je przeglądał z mojego Instagrama, także zapraszam was serdecznie, by the way, do mojego Instagrama. Nazywam się tak samo jak na YouTubie. Koniecznie tam zajrzyjcie i zostawcie follow. Nie wiem, możemy na sto pięćdziesiąt tysięcy follow zrobić jakieś rozdanie maybe? Zawsze o tym zapominam, ale od tego filmu będzie się już to zawsze pokazywało. Ostatnie trzy osoby, które zaobserwowały mnie na Insta i mnie tam śledzą. Jak wy chcecie się pojawić w następnym filmie, to wystarczy, że zajrzycie na Insta i mnie tam zaobserwujecie. Teraz przechodzimy do odcinka. Dobra, słuchajcie, ja schodzę na samo dno mojego Instagrama i będziemy śledzić moje stylówki. First of all, wyjaśnijmy coś sobie. Ja od zawsze byłem fashion icon, od zawsze jarała mnie moda. No i co? I pamiętajcie, że to były inne czasy, to były inne czasy. Co zobaczymy pierwszego? Pierwsza stylówka jest z trzeciego marca dwa tysiące osiemnastego, czyli trzy lata temu. Tutaj mam basic marynarkę w kratkę, którą mam nadal i właściwie ten płaszcz już ja w nim nie chodzę, chodzi w nim częściej Szymon. Fryzura, kochani, ja miałem tutaj wygolone, tutaj miałem długie i tutaj miałem warkocza dobieranego. W ogóle to jest stylówka z y, konkursu dla stylistów, w którym brałem udział. Nie wygrałem go tylko dlatego, ponieważ byłem za młody. <laughs> Obviously. Dobra, next photo is with my friend from... E, o, właśnie zobaczyłem, że Patryk Domański to skomentował, powrót do przyjaźni, bo komentował mi moje stare zdjęcia. To jest stylówka w... Płaszcz znowu w kratkę, ja uwielbiałem ten płaszcz. Ta koszulka w ogóle, ona potem się zrobiła jakaś dziurawa sama z siebie. Dziurawe spodnie, słuchajcie, ja mogę się szczycić tym, że my big fat ass miał największe dziury ze wszystkich dziur u mnie w szkole w jeansach. Babki w Sosnowcu, jak widziały mnie z tymi spodniami, e, łapały się za głowę i chytały ryża, różaniec drugą, drugą rękę. Girl, I'm sorry that I'm gag, ale I'm gorgeous, okay? I tu Wiktoria obok mnie, she's always gorgeous and she's my friend, przysłała mi buziaki, mega tęsknię. Okay, so next look is... Okay, this is a good photo. This is a good photo of me. Zdjęcie z moimi przyjaciółkami, pamiętam tą sesję, byłem z Kają i z Klarą, które pozdrawiam. Basic blue bluzka, jeansy, które uwielbiałem, one potem się zrobiły dziura na kroczu, zawsze. Słuchajcie, jeśli if you are fat, pamiętaj o tym, najczęściej będą ci się robiły dziury na kroku i mi się tak robiły, jeśli masz wielkie uda, jak szynka na święta, to tam ci będą robiły najczęściej dziury, ale nie przejmuj się tym, you still gorgeous. Lubiłem tą stylówkę, wydaje mi się, że byłem wtedy fancy w ogóle. Słuchajcie, a w ogóle tak by the way, jeśli byście chcieli odcinek, w którym pokazuję wam moje stylówki, takie pewniaki, outfity, Wiecie, taki film pod tytułem Stylówki dla grubasek, you know, gadam o nas, to piszcie, coś takiego zrobię. Girl, to jest jedna z moich najgorszych stylówek ever. Te jeansy już wiedzieliśmy wcześniej, ale buty mokasyny, tragedia, w ogóle okropne były te buty. I jakieś skarpetki flamingi, ja nie wiem, czy ja nadal ich nie mam gdzieś w szafce. Ja skarpetki mam po sześć, osiem, dwadzieścia lat. Koszulka <clears throat> Levi's, firmówka. Skórzana kurtka, która wtedy wydawała mi się być cool, a tak naprawdę była paskudna. Ja pamiętam, że ja nagrywałem vloga z tego dnia, ale tego vloga już nie ma. I'm so sorry. Aż po prostu chciało mi się ziewać. E, nie ma tego vloga już e, u mnie na starym kanale. I by the way, to jest z Łodzi zdjęcie. I tamto z Wiktorem też było z Łodzi. To jest akurat z Muzeum e, Włókiennictwa. Tak to się nazywa chyba tak. Oh my god! Jedna chyba z ikonicznych stylówek. Koszulka z pewną firmą pomarańczową, nie powiem, bo mi nie zapłacili. I torebka Louis Vuitton. Słuchajcie, historia jest taka, że to nie była moja torebka, to była torebka mojej przyjaciółki Klary. I w ogóle to było tak, że ona ją kupiła w lumpie, bo ją wyhaczyła. To była oryginalna torebka, bo wyczailiśmy. Ale ona mówi, zapytałem się jej, mogę sobie zrobić zdjęcie? Ona, tak, ale nigdzie nie wstawia. Ja sobie zrobiłem zdjęcie i następny dzień wstawiłam je. Także ona była trochę na mnie zła o to. Ale i tak, girl, I look gag, I look gagging. Okej, okej, następna fotka jest e, żółta bluza, bardzo popularna moja żółta bluza, dużo osób mnie z niej może kojarzyć. I kurtka jeansowa, którą nadal mam, którą często chodzę w niej w zimę. No to był taki specyficzny okres, ale nadal fajnie, cool. Wiecie, te okulary, w ogóle te okulary, ja nienawidziłem tego okularu. Nienawidzę chodzić w okularach korekcyjnych. Wydaje mi się, że wyglądam w nich paskudnie. But wtedy wydawało mi się być cool. I w ogóle widzicie, jakie miałem ciemne włosy kiedyś? Oh my god. Oh my god, to jest bardzo fajna stylówka, słuchajcie. All black. To był okres, w którym ja zacząłem chodzić all black. Wszystko miało być black. Like my soul, like my heart. Wszystko miało być czarne, włosy miałem wtedy mega czarne, stylówka mega czarna, w ogóle wiecie, tak przy obrazie, fancy. No, fajny to był czas, ale mega dark, mega dark. Kolejna moja stylówka, oh my god, to jest z Muzeum Neonów, słuchajcie, w Warszawie. I powiem wam szczerze, że ja jestem w szoku, jaki ja byłem kiedyś skinny. Aż mi się zachciało płakać, że teraz tak wyglądam. No, just kidding. I'm still gorgeous and stunning. Oh my god, tą fotkę uwielbiam. To jest jedna z moich ulubionych zdjęć na moim Instagramie i w ogóle jedna z moich ulubionych koszulek. Ja nie wiem, co się stało z tą koszulką. The future is female. Kochałem ten t-shirt. Ja go wstawiałem non-stop. Jak go miałem tylko na sobie, to robiłem sobie z nim fotki, wstawiałem, się tym chwaliłem, ale no, niestety już go z nami nie ma.
Kolejna stylówka, to był okres, kiedy ja naprawdę, to był, to był bardzo średni okres w moim życiu. Ja wtedy bardzo szybko, bardzo dużo schudłem. To był okres, kiedy mi wypadały włosy i w ogóle nie było za ciekawie. E, ale tą koszulkę, którą widzicie, ja teraz ją używam jako piżamę. Marynarkę, którą mam na tym, to jest taka welurowa marynarka, ja w niej rzadko chodzę, bo ona fajny materiał, ale ma dziwny krój. Ale no, to był też specyficzny. <gasps> Oh my god, to jest jedna z moich, to, to jest my, one of my favorite. One of my favorite. Influencerka, nimfomanka, feministka, słuchajcie, tak nazwałem to zdjęcie. Simon, look. Ikoniczny, kochani. Ja wyglądałem U A A sensational. Girl, ludzie przechodzili i rzucali mi dolarami, rozumiecie to? Ja wyglądałem wtedy tu gorgeous. Wspaniała torebka skórzana, którą mam nadal. Marynarka bardzo ładnie skrojona, kupiona w lumpeksie. Koszulka w lumpeksie, jeansy, z tego co mi się wydaje, też w lumpeksie. I ładne, eleganckie buty. Bardzo, bardzo super wyglądałem. Oh, this is another denim look. Słuchajcie, tutaj już jest bardziej tak luźno. W tle w ogóle moje auto, rip and pray for... E... Boże, jak ja namówiłem na moje auto. Apolonia! Apolonia. Słuchajcie, e, to auto przeżyło wiele przygód, ale spójrzcie na moją stylówkę. Mega sad chłopak, bo, bo to był taki trochę okres. Nice! Podoba mi się ta stylówka, bo jest taka chill and sassy, you know. <gasps> Oh my god, jedna z moich najgorszych stylówek. Ja mogłem w ogóle chodzić w takiej kurtce i w takiej czapce. Tragicznie to wyglądam. Nigdy więcej się w tym nigdzie nie pokażę. Nigdy więcej. Okej, kolejne zdjęcie e, mega ciemne, więc nie wiem, czy dobrze widzicie, ale tutaj mam na sobie ramoneskę. Ja uwielbiałem chodzić w ramonesce, póki była na mnie dobra. A <laughs> ja ją mam nadal, ale niestety, no, not the size, because I'm bigger and better <laughs> and sweeter. No, powiem wam szczerze, to też był konkret. Przepraszam. To chyba do tej pory jest najdroższa rzecz w mojej szafie. Chociaż może któreś buty teraz byłyby, na pewno, tak, któreś buty były teraz droższe, ale to, to był czas mojego bycia bad boy. Zaraz zobaczycie więcej stylówek z tego okresu. Oh my god, another. Tu jest zdjęcie spod mojej szkoły. W czarnym płaszczu, który mam do tej pory. Uwielbiam ten płaszcz. Jest od mojego taty, którego pozdrawiam. I uwielbiam ten płaszcz. Bluza, którą teraz nosi Szymon, prędzej niż ja. Ale fajnie wtedy było, fajnie, fajnie. Okej, this look is good. Te spodnie już widzieliśmy wcześniej. Sweter też widzieliśmy wcześniej, ale w innym zestawieniu teraz z tym płaszczem i red glasses. Nice, nice. Fajnie, fajnie to wyglądało. Też mi się wydaje, że fajnie to wszystko współgra i w ogóle jest takie cool. Oh my god, nie wierzę. W ogóle opis zdjęcia Lil Gruby Vol dwa. Nie wytrzymam. Ja w dresach. Mnie jeszcze miesiąc temu nie zobaczylibyście mnie w życiu w dresach. Na mieście gdzieś absolutely not. Teraz ja chodzę tylko w dresach. Ja sobie, ja Ja bym chciał złożyć pokutę osobom, z których się śmiałem, że chodzą tylko w dresach. Ja wam przepraszam, wybaczcie mi, ponieważ ja teraz jestem dresomaniaczką i ja chodzę tylko w dresach. Facts for facts, I'm so sorry. O Jezu, to jest moja stylówka ze studniówki, którą nienawidzę. To była... Strasznie źle się czułem w tym. Macie tylko przez urywek, nie patrzcie dłużej na to, bo ja wyglądałem tam strasznie. Okej, another fota z mojej szkoły, którą również pozdrawiam, z technikum. Bardzo, w ogóle wydaje się tutaj mega wysoki, jakbym miał nogi jak Naomi Campbell. Sweter a la golf, taki w stylu lat dziewięćdziesiątych i ciemne włosy. To było coś. I w ogóle taki shy byłem trochę, nie wiem, nie wiem, jak to nazwać. Okej, to jest stylówka z bycia rzepiarą rok temu. Słuchajcie, muszę zrobić zdjęcia w rzepaku, ponieważ no, zaczął się sezon rzepiar, a ja nadal nie mam zdjęcia w rzepie, tak się mówi.
W rzepaku.
<laughs> W rzepaku, no never mind. Ale no... Fajna to jest stylówka. Taki e, fajny, fajna marynarka, sweter, który już widzieliśmy, czerwone okulary. O, tu zdjęcie z moją przyjaciółką Klarą, słuchajcie, z kampanii, którą sam zrobiłem dla mojego e, merchu, mojego dropu, Blues, Mood, które poszło bardzo dobrze. To ja szczerze mogę powiedzieć, że to był chyba jeden z najlepszych dropów z wszystkich influencerów, tiktokerów, jaki był, nieskromnie mówiąc, ponieważ bluzy wyszły znakomicie, zdjęcia wyszły super, e, sprzedaż poszła bardzo dobrze w trzy dni, bardzo dobrze poszły bluzy. Piszcie, czy byście chcieli kupić ode mnie coś, jakieś rzeczy. Ja bym chciał mega zrobić, ale no, tak jak wam mówiłem, raczej nie spodziewałbym się do końca tego roku. Ale może kiedyś zobaczymy. Słuchajcie, tu wchodzimy w erę, jak już mieszkałem w Łodzi i to zdjęcie, z tego co pamiętam, było chyba z Gdańska. Tutaj się nauczyłem robić zdjęcia jak influencer i e, wydawało mi się, że wyglądam mega fancy. No i takie może najnowsze zdjęcie bardziej, żebyście poczuli różnicę. Nie jest to najnowsze zdjęcie, ale jedno z nowych. Czy mi styl się za bardzo zmienił? Chyba nie. Nadal są takie główne elementy, żeby były ładne spodnie podkreślające moją ass. E. <clears throat> Zakrztusiłem się powietrzem. W ogóle zdałem sobie sprawę, że nie oceniłem, miałem oceniać wszystkie stylówki jako hit czy kit. Myślę, że możemy podsumować to, że wszystkie stylówki były jako hit, także mega się z tego powodu cieszę. Pamiętajcie, żebyście się czuli dobrze sami ze sobą, ze swoich stylówkach. Jakbyście chcieli serio taki odcinek, w którym robię stylówki na sobie, będąc fat, jakieś wiecie, takie porady dla takich osób, to piszcie w komentarzach. Koniecznie zostawcie łapkę w górę. Jeszcze raz wam przypominam o Instagramie oraz TikToku, tam koniecznie zajrzyjcie, żebyście chcieli więcej coś ode mnie. I to by było chyba na tyle, kochani. Widzimy się w następnym odcinku w sobotę o jedenastej, dwunastej. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć, pa!